Kto z Was, kochani, wierzy w duchy, w zjawiska paranormalne? Jeśli jeszcze nie wierzycie albo nie jesteście pewni, to być może dzisiaj poczujecie dreszczyk i może po lekturze dzisiejszej książki zmienicie zdanie. A to dlatego, słuchajcie, że dzisiaj wybieramy się na polowanie z prawdziwymi łowcami duchów. Tak, kochani, dzisiaj to nie fikcja, ale sama prawda. Hej, hej, moi drodzy, w ten jakże mroczny, jakże tajemniczy dzień. Witam Was Olga z Wielkiego Buka. Bezsenna środa przed nami, dzień grozy, dzień horroru, dzień opowieści tajemniczych, niesamowitych i strasznych przede wszystkim. To cykl, słuchajcie, poświęcony mojemu ukochanemu gatunkowi właśnie, który prowadzę już ponad 10 lat na Wielkim Buku. I dzisiaj, tak jak obiecałam, nie będzie fikcji, dzisiaj będzie na poważnie. W moje ręce trafiła, słuchajcie, pozycja z serii jak najbardziej prawdziwych i jednocześnie strasznych. Przed Wami Łowcy duchów Jamie Davis i współautora Samuela Queena. Nawiedzone zakłady psychiatryczne, szpitale i więzienia, opowieści na faktach i wielkobukowy patronat od wydawnictwa Replika. Będzie o miejscach strasznych i niesamowitych, miejscach naznaczonych przeszłością, gdzie ta przeszłość wciąż czai się po kątach. Jamie Davis wierzy w duchy. Jest empatką, to znaczy wyrobiła w sobie taką wrażliwość, wrażliwość na emocje innych ludzi, na ich uczucia, także na emocje i uczucia tych ludzi, którzy już odeszli z tego świata. Polowanie na duchy i próba udowodnienia ich istnienia to, słuchajcie, jest jej hobby, to jest jej pasja. To jest takie zajęcie, które sprawia jej moc radości, no i daje ten zastrzyk adrenaliny. Tym razem wraz z Samuelem Queenem próbowała udowodnić, czy miejsca uznane za nawiedzone, ba nawet takie oferujące, słuchajcie, wycieczki z motywami duchów, są w gruncie rzeczy naprawdę nawiedzone, czy może niekoniecznie. Do przeprowadzenia badań, co ważne, wybrała nie tylko metodę empiryczną, nie tylko swoje uczucia i swoją wrażliwość, ale przede wszystkim bardzo profesjonalny, bardzo czuły sprzęt. W książce autorzy dzielą się wrażeniami ze zwiedzania właśnie tych miejsc uznanych za nawiedzone. Tym razem wybrali i były szpitale, i zakłady psychiatryczne, i więzienia. I również oferują nam swoje wnioski z przeprowadzonych tam badań. No i tutaj trzeba zadać to najważniejsze pytanie bezsennych śród, czyli czy straszy? Czy łowcy duchów straszą? No i w tym przypadku, słuchajcie, tak naprawdę wszystko zależy od Was i od tego, czy wierzycie, czy nie.
No właśnie, bo to jest tak jak z demonologami Warrenami i z historiami o opętaniach, o nawiedzeniach, tych prawdziwych oczywiście. Tutaj albo uwierzymy w tę historię, bo sami wierzymy, albo i nie. Więc, aby się bać, musicie uwierzyć. No i tak, słuchajcie, H.P. Lovecraft powiedział kiedyś, że wierzy, iż miejsca mają duszę. Ta dusza może być albo dobra, albo zła. Ostatnio przy okazji słuchania wywiadu z Isabel Cañas, autorką Haciendy, którą tutaj również omawiałam, ona również zdradziła, że właśnie w to wierzy, w te emocje, we wspomnienia zaklęte w murach. Idąc tym tropem, możemy sobie z łatwością wyobrazić emocje, wspomnienia, które są zaklęte w murach takich miejsc jak właśnie zakłady psychiatryczne, szpitale czy więzienia. To, słuchajcie, jest ból, to jest cierpienie, to jest tęsknota, ale to jest także złość, nienawiść, wszystko to, co najgorsze, co przez lata, słuchajcie, pęczniało, co się namnażało. Tym samym, słuchajcie, łowców duchów można potraktować tak naprawdę jako dobrą zabawę, jako jedną z kolejnych tak naprawdę fikcyjnych opowieści. Nawet można tę książkę potraktować jako przewodnik po miejscach intrygujących, potencjalnie nawiedzonych. Ale można tę książkę również, słuchajcie, potraktować jako dowód na to, że czasami ta zasłona do tego drugiego świata prześwituje nam i coś widać. No właśnie, i można się wtedy natknąć na coś, czego tak naprawdę już od długiego czasu nie ma. Łowcy duchów to tak w gruncie rzeczy jest właśnie przewodnik po miejscach potencjalnie nawiedzonych w Stanach Zjednoczonych. Jamie Davis wraz ze swoim współautorem Samuelem Queenem dzielą się, słuchajcie, wrażeniami ze swoich wycieczek, ze swoich wyjazdów. Dzielą się również swoimi przemyśleniami na ten temat. Szczegółowo, słuchajcie, opisują swoje wycieczki i wskazują również te miejsca, które mogą być właśnie potencjalnie nawiedzone. Takie, które faktycznie mogą kryć jakąś głębszą tajemnicę. Warto jednak zaznaczyć, że wszystkie te wybrane miejscówki to są tak naprawdę miejsca turystyczne. Takie, które są przygotowane na odwiedziny właśnie w sposób jak najbardziej amerykański. One są nakierowane na zysk, a tym samym one oferują ten właśnie dreszczyk emocji odwiedzającym ich turystom, bez względu na to, czy ten dreszczyk jest prawdziwy, czy po prostu zmyślony, a w zasadzie spreparowany. Autorzy jednak, słuchajcie, próbują przebić się przez tę ściemę i robią to tak szczerze, robią to tak prosto z mostu. W Łowcach Duchów znajdziemy i zdjęcia, znajdziemy i szczegółowe opisy, i również atrakcje, które mogą się wydać ciekawe dla zwiedzających. Czyta się z zainteresowaniem i z takim podekscytowaniem, tym bardziej, kiedy właśnie chcemy uwierzyć. Myślę, że to jest kolejna publikacja na faktach od wydawnictwa Replika, na którą warto, słuchajcie, zwrócić uwagę. I tak jak Wam powiedziałam, albo uwierzymy, albo niekoniecznie.
A teraz razem z wydawnictwem Replika zapraszam Was na konkurs Łowcy Duchów, nawiedzone zakłady psychiatryczne, szpitale i więzienia do wygrania dla Was w naszym konkursie. A pytanie konkursowe brzmi: co dobrego, strasznego ostatnio przeczytaliście? A może co obejrzeliście? A może w co graliście? Polecajcie albo książki, albo filmy, albo seriale, albo gry do wyboru, do koloru. To są Wasze polecajki, straszne polecajki. Wrzucajcie je w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się i w opisie pod filmem, i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Tak jak wspomniałam, wszystko zależy od Waszej wiary. To jest tak jak z demonologami. Albo wierzycie, albo niekoniecznie. Jamie Davis na pewno, słuchajcie, wierzy. I jej wiara jest taka szczera, jej zaangażowanie również jest szczere, co ogromnie, słuchajcie, doceniam. I tak jak powiedziałam, oni opowiadają o tych miejscach bez ściemy. Zwiedzają je z zainteresowaniem, również dociekają, czy historie, które mają przyciągnąć turystów, są prawdziwe, czy może niekoniecznie. Podrzucają również tropy, które mogą wskazywać na to, że jakieś miejsce jest faktycznie nawiedzone, jest przepełnione jakąś niesamowitą energią właśnie. I tak jak powiedziałam, to jest takie szczere, takie bezpretensjonalne, takie właśnie w amerykańskim stylu. Tak jak powiedziałam, te miejsca, które wybrali, one są nakierowane na turystów. To są takie miejsca, które już są atrakcjami i bardzo łatwo jest coś tam spreparować, przygotować właśnie pod ten potencjalny dreszczyk, a jednak oni się próbują przez to przebić. Jest to ogromnie ciekawe i z pewnością jest to fascynujące, tak jak powiedziałam, tym bardziej, kiedy także chcemy uwierzyć. Dajcie znać, czy lubicie właśnie takie historie o nawiedzeniach na faktach. Wrzucajcie właśnie swoje wrażenia z lektury, jeżeli już czytaliście, w komentarzach też pod filmem. Możecie zajrzeć również na bloga Wielkiego Buka, a my widzimy się niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!